Stasiek Krzyżyny.
To jest kółko rolnicze w Brzezinach.
Tak.
Kółko rolnicze w Brzezinach.
SKR.
No.
Niewielkie. Niewielkie, bo niewielkie.
Ale jest.
Co bizony były, traktory były, ursusy.
Przeważnie Ursusy.
No tylko ursusy, tam nic innego nie
60.
Albo kacapy.
było.
Nie, kacapów nie, bo tam nie.
Zaraz podejdziemy.
A ty dziad pierwszy miałeś?
Kacapów nie. Co?
Kacapa?
No.
O.
A to jest czyjeś to, czy nie?
To co?
Tam
Ten SKR, czy już niczyj jest?
Nic.
niczyj.
Nie powiem ci, nie powiem ci.
Nie no, czyjś musi być.
Czy ten, co wykupił, wiesz, dobra ci powiem.
No. Poza wizją. <laughs> No.
No.
No jest, tutaj coś remontowane nawet było, bo ocieplone jest.
Zobacz, dystrybutory były,
No.
dwa dystrybutory były na paliwo, benzynę.
Ropę.
Znaczy na ropę nie, na benzynę nie było.
No tak, bo to jest ten. Wszystko tam na ropę chodziło, ciągniki i tak dalej.
No. Było.
A to malutkie SKR, ale zawsze. No jest miejsce nawet po nich. Rury wychodzą. A tamten budyneczek
A to taki, wiesz,
Tam stały chyba te.
jak to mówić, tak gospodarczy.
gospodarczy.
No tam, a tam nie wejdzie pan.
Nie wejdzie pan? <laughs>
No bo tam zarosło.
Tutaj zabetonowane w ogóle.
No, bo tutaj był zajazd.
Także też nie wejdziemy. Zajazd był?
Ale tu pan może wejść. To środek.
Wiem, tam zobaczę, może przez to okienko mi się uda coś dojrzeć. Tam pewnie nic nie będzie, nie?
Belek ja już trzymali.
No.
Belek.
No ciekawe. Jest jakaś tabliczka, ale też za tego zarośnięta. Numer do właściciela.
Na wodę trzymali.
No.
Tam uważa pan, bo tam mogą być kleszcze.
Wiem. No bizon by wszedł tutaj. Bizon by wszedł.
No. Może i był widzę.
No na pewno był, jak SKR był, to i bizony były.
Z 0,56.
No. Wiem, bo taki sam budynek w Wiźnie stoi w SKR-ze.
Choć ja... Aha.
Z takich samych prefabrykatów.
Ja panu mogę w farmingu pokazać, jakie mam bizony.
No. <laughs> Też mam.
Samo budowane.
A tutaj był ten sklep.
Też mam. Tu już wchodzić to może nie będę.
Ja tam kiedyś z moją dziewczyną chodziłem.
Samo budowane.
No widzisz. Ja sobie, o, tak zajrzę. No jest jeszcze jakieś pozostałości. No i dobra. SKR.